Znajdujemy się w Katowicach, ulica siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty na wysokości posesji numer dziesięć. Miejsce wydaje nam się w miarę bezpieczne, bardzo bezpieczne, aby przeprowadzić symulację zdarzenia drogowego z udziałem motocyklisty. Będzie tutaj znajdował się motocyklista z pasażerką, którzy po prostu wypadli z zakrętu. Będą to osoby leżące, będą osoby odpowiednio ucharakteryzowane.
No tam rzep, no weź się to załóż.
Mi serce bije <laughs> i nogi się trzęsą.
Akurat na trening jedziemy, także jesteśmy już dobrze rozgrzani.
Właśnie, bez kawy i chyba już nie potrzeba.
Ja się śpieszę, bo z dziewczyną jedziemy, bo w ciąży jest do szpitala.
Rodzi?
Nie Jeszcze, nie jeszcze, ale do położnej.
Odbierzemy!
Każdy może być w takiej sytuacji.
Od razu był taki impuls w sekundzie, żeby pomagać?
Znaczy nie no, wiedziałem, że ktoś leży, no patrzę, leżą, zatrzymałem się, trochę wróciłem, no. Jeszcze zobaczyłem, czy nie jedzie coś z tyłu, żeby mi nie wjechać, nie? Telefon, pierwszy telefon, nie no, żeby pomóc wezwać i nic więcej, no.
Coś jest nie tak, po prostu trzeba stanąć i sprawdzić. I widziałam, że nikt się tutaj nie zatrzymywał.
Odruchowo wszystko i człowiek nie myśli he, chyba w tym momencie, także trzeba pomóc. Ja byłem w podobnej sytuacji, akurat ludzie nie pomagali, tylko jeździli, patrzyli, robili zdjęcia, nie?
Cieszymy się, że to była pozorowana sytuacja, to jest najważniejsze i, i no, Całe szczęście, że, że w, w takiej sytuacji mogliśmy się z tym zetknąć, a, a nie w życiu y, prawdziwym, no ale wiadomo, na wszystko trzeba być przygotowanym.
No, strachu chyba nie było, no pierwszy to taki odruch, żeby pomóc, nie? No bo widzieliśmy, że ktoś leży, no to chyba pierwszy odruch taki, żeby pomóc, jakoś strachu nie czułem, przynajmniej nie ja.
Super, e, że awaryjne, ale rozstaw trójkąt. Dobra, na przyszłość.
Okej, no nie było czasu, nie?
Ja wiem. Bo bezpieczeństwo własne jest podstawą w takich działaniach. Tylko jeden pojazd miał apteczkę. Więc fajnie by było, gdyby te apteczki jednak po pierwsze były obowiązkiem w pojazdach, posiadania w pojazdach. No i podstawowe umiejętności, no podstawowe umiejętności w tym momencie e, mogą być wspierane przez e, szybkie wezwanie służb i kontakt z operatorem telefonu sto dwanaście, który jeżeli nam tej wiedzy braknie w danej chwili, on nam podpowie, co robić.
Jakie są pierwsze słowa tych osób, które do was podbiegają?
Jest sporo niecenzuralnych słów, później strach, panika, próba lokalizacji, gdzie jesteśmy w terenie. No i pierwsze zderzenie z rzeczywistością, Maja, która nie używa w ogóle języka polskiego. O matko, o Boże, ona tylko po angielsku, ona tylko po angielsku.
Ja im wskazuję potem już palcem, skoro komunikacja taka nie działa. E, wskazuję im palcem na rany i to już jest kompletne dla nich zaskoczenie. Nie wiedzą, co zrobić, nie wiedzą, jak pomóc, nie wiedzą, jak zatamować ten krwotok. Także e, jest zdezorientowanie duże.
Przede wszystkim celem nadrzędnym jest ratowanie życia ludzkiego. Życie ludzkie jest zagrożone wtedy, kiedy dochodzi do wypadku drogowego. Doskonale wiemy o tym, że na drogach giną ludzie, że na drogach ludzie doznają obrażeń, tak więc niezwłoczne podjęcie czynności ratowniczych przez osoby postronne, tak naprawdę przez przypadkowo przejeżdżające w tym miejscu, gdzie dzisiaj się znajdujemy, pozwala na to, żeby kogoś w należycie szybkim, niezwłocznym czasie przywieźć do szpitala.
Jest pan zaskoczony? Dużo osób reaguje, czy jednak mimo wszystko więcej osób przejeżdża i nie zwraca uwagi na poszkodowanych?
Tak, jestem pozytywnie zaskoczony, bo po pierwsze, że to ludzkie sumienie, czyli e, gdzieś nas ono powinno gryźć, kiedy tej pomocy nie udzieliliśmy. Drugie to coś najgorszego, kiedy do tego typu sytuacji podchodzimy egoistycznie. Pamiętajmy o tym, że dziś leży ktoś, jutro mogę leżeć ja. A dopiero na końcu ten trzeci aspekt, czyli odpowiedzialność karna. Jak widzimy, dzisiaj schodzi ona na ostatni bieg, na ostatnią pozycję, z racji tego, że naprawdę wszyscy przejeżdżający reagują, zawracają, udzielają sobie nawzajem pomocy, a dopiero w chwili, kiedy widzą, że to jest nasza symulacja, są naprawdę zupełnie zaskoczeni, nie widząc nas wokół i to właśnie jest prawdziwe odwzorowanie wypadku drogowego.